Ksiamatus, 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 Ksiamatus. Ksiamatus wbija, wbija, często żeby mnie...
Tłumacz się za wczoraj, już spieszę z wytłumaczeniem. Poszedłem na ryby, no nawet dobrze poszło, bo pierwszy karp w tym sezonie został złowiony, brania były, wszystko gites było. No a z ryb się okazało, że w kasynie skończyłem. No i tam mniej dobrze poszło, ale bawiłem się super. No, miał być stream wczoraj, ale miałem kaca i w domu siedziałem i oglądałem jakieś Takie wytłumaczenie.
Bo Rzeszów to jest to, gdzie macie rondo dla pieszych i to posąg tej wielkiej tego.
Wielkiej cipki, no a odkąd się przeprowadziłem, To są dwie.
no.
Więc git.
Hey guys. Anyone here? Hello?
Słodziaczkowo UW, albo tak męsko ara ara, albo zrobić tak niebezpiecznie takie grrr. I wysyłam ci $1000. You can choose, my mate, you can choose, you have free option.
No. Dobrze.
Co ty robisz?
A myślisz mi to 1000?
Co ty robisz, k***a?
UW słodziakowe, grr Niebezpieczne, albo Ara ara bardzo Nie było nic, ja nie słyszałam.
No było. Ale było. No robiłem UW.
Masz 10 sekund, jeżeli nie, to ta kasa przepada i nie ma.
Upadek człowieka.
Zamknij mordę, Charlie. To będzie ten tysiak czy nie?
Ale twoje słowa mają niesamowitą moc. Wspomniałeś o tym, że w te wakacje na 100% zagrasz w RDR-a i Lewy nagle rezygnuje z gry w kadrze, żeby sobie go obejrzeć.
Będę siedział, albo właśnie, albo po co mi słuchawki? Ty, bo ja mam... O kurde, ja nie mam włosów!
Przepraszam, panie koneserem taki. A, pan tak sobie zoomował? Dobre, dobre.
Ostro!
Dobre, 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 nie.
Na każdym koniu inaczej się jeździ. <laughs> Na każdym inaczej się jeździ. Chodzi mi pod takim względem, że każdy inaczej jest zbudowany.
Gratulacje, Torek i Sroka. Srorek? Co? Srorek Torek?
Od czego jest ten kabel, kur...
Już to ich drugi major w tym zespole, w tym składzie, który Win zbudował, więc wydaje mi się, że są bardziej...
Ale nie było wywołania Cam 4, halo.
Tak z zaskoczenia wzięliśmy Maćka, a on nie wie chyba, że już go pokazujemy.
Ja słyszałem, że ten stream dopiero...
On się myje tam? Myślałem, że on wszedł sobie, wiesz...
Ale wiesz co, to
pochillować, a on prysznic bierze?
Ale też mógł skana by tam dostać, kur...
Pa.
No słyszysz, jak
biegnie go, kurwa.
Słyszałeś go w czasu.
Ale no nie ma się mu co dziwić, bo on się bał już o elektryk, że mu wyjdą, kur...
No były dwie opcje.
Jak ja byłem wcelowany w elektryk, cały czas.
Szali jedynka.
No nie wiem. No nie wiem, no nie wiem. No nie wiem, czy trzymasz elektryk, kurwa.
A jak gościu wybiegnie tutaj, to będzie zostało tymi fleszami górą, nie? Tu wszystkimi fleszami tam. Pokazuję panom smoki, pokazuję jakieś rzeczy, a Sajo pisze, żeby wyjechać Izaka, bo chce ich czegoś nauczyć właśnie, nie? I później piszą mi komentarze, że Izak jest toksyczny. Jak nie być toksycznym, jak muszę się użerać z takimi debilami?
O kurwa! A! Do wody, bagieta, do wody, szybko! Nie tu, tam było. Oj, chuj.
Ocenia wybór nowego prezydenta?
Bardzo negatywnie.
Dlaczego?
Bo to jest Alfons, a nie prezydent.
Dlaczego Alfons?
A spierdalaj, panie.
Jak pan ocenia nowego...
Dobrze, dobrze, jedziemy.
Nie no, patrzcie na typa. Tego to ja jeszcze nie przypuszczałem, że zobaczę takie coś jeszcze. A jeszcze na Faceicie?
Jeszcze mamy chwilę czasu. Franio i Disco Karol obok siebie.
Ja sam nie wiem, co tutaj się wydarzy. Co to kurwa jest? Co to kurwa jest tutaj? O. Gdzieś się kurwa. Jakieś reklamy mam kurwa, ale beka. Ej, kurwa, ile ich jest? Ja to mam rozdawać komuś? Zobaczcie. Kurwa. Ile reklam mi wpierdoli ty. Do kieszeni. Tylko, że jeszcze zapłacili za to.
7 lat w Singapurze masz za to.
Zagranie Valoranta?
Tak. Nie, rioting to znaczy ten...
Zamieszki.
Dymy.
Dymy.
Jak to powiedzieć?
Zadymka.
Zadymka? In the forest.
Tak mówią. Ustawka.
Ustawka.
Ustawka in the forest. Czyli Nawrocki by siedział.
Tak.
Wszystko jasne.
Imprisonment, 7 lat and caning.
To jest chłosta też.
Macie chłosty w Singapurze? A myślę, że Nawrockiemu by się to akurat spodobało.
O! Do 10 lat.
Jail term may extend. A, it can extend.
Jeżeli ma broń.
Ej, faktycznie jest biczowanie. Zajebiste. Można się tam zgłosić?
Aha.
Ale w Polsce nie ma takiego.
Biczowania?
Nie ma
takiego bicia.
Że sąsiad taki przykładny, duży pies, dzieci, żona, rodzina, aktywny tryb życia, rowerek po południu czy coś. No i ja akurat z Ryszardem ze spaceru wracałem i w wózku był już Ryszard. Do windy wchodziliśmy. No i akurat też sąsiada w windzie spotkaliśmy i się nas pyta, czy chłopca, czy dziewczynkę mamy. <laughs> On stał z takiego kąta, że nie było widać w wózku, bo wózek jest jakby zasłonięty i trzeba byłoby się schylić. Ja powiedziałem, że to futrzak. I nie zrozumiał on, o co chodzi nie, za bardzo i Kasia coś tam dopowiedziała, że chłopczyk <laughs> jeszcze. I dopiero i jeszcze bardziej nie zrozumiał, o co tu się rozchodzi i powiedziałem mu, że kot. A powiedział, że to fajnie i że dobrze te koty mają, że w wózku jest.
Masz mnóstwo skinów, których już nie używasz? Sell Your Skins to najprostszy sposób na sprzedaż twoich skinów. Szybko, bezpiecznie i bez zbędnych formalności. Skorzystaj z mojego kodu MEGA albo z linku w opisie pod filmem. Sell Your Skins ma do zaoferowania wiele metod płatności, takich jak PayPal, przelew bankowy, Revolut i inne. Sprzedawaj skiny i zdobywaj bonusowe poziomy, dzięki którym dostaniesz lepsze ceny na zawsze. Nie zapomnij użyć kodu MEGA, link w opisie.
Co by pan zrobił z szerzącą się nienawiścią w stosunku do osób ze społeczności LGBT?
Chcemy zorganizować w dzień wyborów, od razu po zaprzysiężeniu Charlie'ego Espresso, wielką paradę równości dla każdego, żeby każdy miał szansę do siebie się zbliżyć, porozmawiać, żebyśmy znaleźli wspólny dialog. W momencie, kiedy już wszyscy będą na paradzie, nasze odrzutowce zrzucą bombę i wypierdolimy to całe spierdolone towarzystwo w p***u. I pozbędziemy się tej kurwa zarazy z miasta. Tak jest, panie prezydencie?
Zupełnie nie o to chodziło mojemu sztabowcowi.
To jest Zak Skowerski, to jest kawał z...
Co? Chodź tu, chodź, dawaj to. Chcesz się ścigać w krok ze mną?
Co? Chciałeś smoka? Nie to teraz, jak mówię. Chciałeś smoka, masz smoka.
Ja chcę w kolano.
Stary garbaty.
I co gnoju? No i...
Sprawdź, ile kosztuje.
Zbijemy w siatkówce.
Za późno trochę rzuciłem.
Chciałeś smoka, to masz smoka. Co? Chciałeś smoka, to masz smoka.
Japa koniu, bo nagrywamy.
Co? Chciałeś smoka, to masz smoka.
Co? Co? Chciałeś smoka, to masz w dupie. Co? Chciałeś? Gdzie on się odwraca?
Seria Pro! Przeniesie się do gry.
Co? A my mówimy, co?
Seria Pro! Przeniesie się do gry.
Chciałeś smoka, masz smoka.
Po 73 take'ach w końcu ci się udało.
Przyjemnie się patrzy na to tutaj. Nie spodziewałem się, szczerze mówiąc, takiej formy.
No, na ciebie też się dzisiaj przyjemnie patrzy.
To prawda, ale...
Wczoraj kończyliśmy w jacuzzi.
No, a dzisiaj zaczynamy obok siebie, ale jeszcze w ubraniach.
Jeszcze w ubraniach.
Tak.
Ty jeszcze masz na sobie skarpetki, no ja już nie, to mogę zdradzić.
<laughs> A ty zawsze pierwszy do konkretów.
No tak, to prawda.
Wy jesteście rozjeb... To grają dzieci, kurwa?
Zabalone.
Szmato jeba! To jest gorsze niż wszystkie horrory, jakie grałem. Co za cipa jeba.
No i co? I co się chowasz?
Ale spokojnie, Jaśmina. Dla ciebie też mam. W zagłówku, w schowku leży pakiet luksusowej bielizny. Jest dla ciebie. Możesz ją zwinąć w kulkę i zatkać sobie nią ryj. Żartowałem, musiałem powiedzieć ten żart, bo mi po prostu nie, ja bym nie użyłbym go nigdy w życiu, rozumiesz?
Nie.
Potrzebowałem go, serio. Musiałem na potrzeby kontentu. Prawdopodobnie zarobiłem nim dwie stówki chociaż. Serio, no daj mi... Musiałem, zrozum, musiałem.
Eksperci próbują pracować.
Tutaj zamach na ekspertów.
Czy to będzie Będzie bifik, będzie bifik.
O chłopie!
Morgan! Już po tobie, chłopie.
No tak.
Dawaj jeszcze. No walka na poduszki, panowie, to nie może się inaczej skończyć. Jedziemy z nimi!
Nie, nie, nie. Co tu się dzieje?
Dostał, dostał, Jeden HP ma, jeden HP ma!
Ale tam lampa.
A czekaj, właśnie, słuchawki trzeba.
Muszę strzelać, że gdzieś tu. Okej, miałem farta. Nareszcie.
Zaskakująco Kontrolowany jak na Natana.
Bardzo spokojnie. Bardzo spokojnie, może zmienił taktykę, widzisz.
Merytoryczny Natan.
Merytoryczny Natan. No, takiego go jeszcze nie widzieliśmy.
Wow! O kurwa! O Boże! Nie! Nie wierzę w to! Nie! Nie wierzę w to! Nie! Boże! Nie!
Wygląda angielsko albo francusko.
Irlanda czy UK?
No.
Ty.
Ty!
Obszczany znak.
Palił się.
Ładnie,
Ja... Wylało się wszystko. Dajcie pauzę.
Ordowik to jest jego pierwsza wiadomość, k***a, na czacie. I od razu pierdol się napisał.
Stary kurwa, domek z tego netherraku robił?
Spalony run był, spalony run, sorry.
Nie wiem, co to Dosking? Chuj z tego, że nie wiem, ale mam na przykład, panie kolego, taki sklepik jak Buggy Shop, tam są zajebiste koszuleczki, kubeczki i normalnie czapeczki z moimi lokowami.
Ja pierdolę.
Ja bym kupił z bomby, k***a, po takim przejściu.
O. Macie, jest za głośno to, jest za głośno. Boże święty.
Wracamy na Dusta. Szybciutko, spokojnie, to raz wypierdoliło, to nie ma tragedii. Za dobrze, no dwa razy na razie wyjebało, to nie ma tragedii, widzowie, no wiecie jak jest. Kurwa, co jest? Ej!
Dzień dobry, a zajęte!
Się kręcę w kółko. Która była półkula? Ja pierdol... Daj mi. Nie wiem. Ja Nie kliknąłem. Nie kliknąłem, stary, bo mi kurwa wyskoczył jakiś jebany kurwa ten!
Kalisz. No to mamy, kurczę, kłopot, dobra. A jakieś inne miasto? Coś większego? Na przykład jakiś Gdańsk, Warszawa, tego typu? Nie no, ja wiem, że Kalisz jest dosyć duży, ale... Gdzie on kurwa jest? Ty, ja zapomniałem. Kalisz? Jest git.
One stoją na wodzie po prostu teraz, wiesz, one nie latają.
Rozjebałem.
Ale straciłeś też pojazd.
A to potrzebny był jeszcze?
Ja nie wiem, czy to nie był taki specjalny pojazd do misji, ale...
To wyciągnijmy to z wody.
Ja bym powiedział, że to może być Karolina Północna po czerwonym foncie na tablicach rejestracyjnych, jak dobrze pamiętam, ale nie mam pewności, nigdy się tego nie uczyłem jakoś specjalnie.
Lubię Pensylwanię od Lewusa, o wiele mniej lubię to Illinois. I to było nawet Massachusetts. Słuchaj, na siłowni wiesz, jaka zasada jest, a w GeoGuessrze jest to ona troszeczkę inna. Najpierw masa, potem Massachusetts.